Zobacz tą darmową, niesponsorowaną aplikację do mierzenia nasłonecznienia Twojego ogrodu. Nie tylko pomoże Ci zobaczyć najbardziej nasłonecznione miejsca w Twoim ogrodzie, ale też gdzie i przez ile godzin poszczególne zabudowania rzucają cień. To bardzo pomocne przy wyborze odpowiedniego miejsca pod uprawę konkretnych warzyw. Na górze, w lewym rogu, wpisujesz nazwę swojej miejscowości, adres. Mamy tu mapę zarysu oraz mapę satelitarną. Spośród opcji mamy do wyboru wcześniej wspomniany rzucany cień, na dole pasek godzin. Jak świeci słońce o danej porze dnia? Kolejno można włączyć mapowanie godzin na słońcu, gdzie dwanaście jest na czerwono i to te rejony są najdłużej oświetlone przez słońce. Warto tam posiać warzywa długiego dnia. Następna opcja to roczne nasłonecznienie. Klikając na dany obszar widzimy, jak zmienia się po lewej stronie. Zobaczysz godziny, na dole miesiące, gdzie można zauważyć, że czerwiec i lipiec w danym miejscu w godzinach południowych to najbardziej słoneczny okres. A może ta aplikacja przyda Ci się na przykład do paneli słonecznych? Daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz i czy Ci się przyda. Link do tej aplikacji znajdziesz pod filmem.